Cześć, mam na imię Irek, witam z Kristiansand. Dziś troszeczkę na temat stacji benzynowych. Może w kilku słowach powiem, jak to wygląda w Norwegii. W Norwegii stacje benzynowe służą sprzedaży paliwa. Na stacjach benzynowych nie kupimy alkoholu, ani tego słabego jakiegoś piwa do dwóch procent, a tym bardziej mocnego alkoholu. Oczywiście można kupić jakieś jedzenie, oczywiście można kupić jakieś napoje, oczywiście można kupić jakieś słodycze, ale też godziny otwarcia większości stacji benzynowych są bardzo ograniczone. Na przykład w niedzielę bardzo dużo stacji benzynowych jest nieczynna, ewentualnie jest otwierana dopiero od godziny trzynastej albo od godziny czternastej. No i to jest właśnie ta podstawowa różnica pomiędzy Norwegią a Polską, gdzie stacje benzynowe są bardzo często otwarte dwadzieścia cztery na dobę. No i na tych stacjach benzynowych sprzedaje się wszystko, tak? Czyli począwszy od paliwa, po które przyjeżdżamy, skończywszy na różnego rodzaju używkach, tak? Czyli mówimy tutaj w pierwszej kolejności o alkoholu, który stoi za kasami. Obok alkoholu stoją papierosy. Następnie możemy na wysokości wzroku dziecka odnaleźć różnego rodzaju tabletki, suplementy diety i tak dalej. I oczywiście możemy odnaleźć też słodycze. To wszystko jest stworzone po to, aby sięgać po tego nowego konsumenta. Bardzo często jest tak, że właśnie ta, ta sprzedaż tego paliwa to jest właśnie produkt jakby uboczny, poboczny, a głównym celem jest sprzedaż tych pozostałych produktów i mówi się o tym oficjalnie, że gdyby nie te pozostałe produkty, to te stacje benzynowe by się nie utrzymały. Dlatego zastanawiam się, no jak to było jeszcze z kilkanaście, może dwadzieścia, może trzydzieści lat temu, kiedy tego alkoholu na tych stacjach benzynowych i tylu produktów nie było. Wydaje mi się, że to tylko kreuje zyski i tutaj ograniczenia z tym związane byłyby zasadne. No ale co jeszcze? No tak naprawdę, zobaczcie, dużo osób, które ma problem z alkoholem, albo miało ten problem z alkoholem, po pierwsze ma takiego triggera, tak? Czyli w pierwszym momencie po zakupie paliwa i być może robiły to te osoby wcześniej, mają chęć i patrzą na ten alkohol i może, być może mają takie odruchy sięgnięcia głębiej do kieszeni i zakupu tego alkoholu. Dwa, no to, no to nie jest przyjemny widok, tak? Bo też oczywiście od razu uczymy dzieci, młodzież, która bardzo często z nami wchodzi na tą stację benzynową, uczymy tej konsumpcji, uczymy tego, jak te stacje benzynowe wyglądają, że to są właściwie takie obowiązujące standardy w Polsce i tak właściwie to nie ma nic z tym złego, bo taka jest nasza kultura, tak wygląda nasze życie i tak wygląda nasza konsumpcja. No, ja się z tym nie zgadzam. Uważam, że konsumpcja nie musi tak wyglądać, że ten alkohol nie musi epatować z pierwszych stron, że na, na tych najważniejszych półkach nie musi leżeć najbliżej, najbliżej kasy, tak, albo być umiejscowiony jeszcze do tego w jakichś tam chłodziarko-zamrażarkach, żeby był już dostępny właściwie od ręki. To powoduje to, że osoby, które mają z tym problem, które dopiero co sobie są na tej drodze do trzeźwości, które jeszcze nie tak dawno miały jakieś tam przyjemne odczucia związane z tym, że otworzyły ten alkohol i się go napiły, no tutaj dostają bardzo potężny bodziec, z którymi wcale się nie dziwię, jeżeli nie mają jeszcze doświadczenia, mogą sobie po prostu nie poradzić. Także według mnie, jeżeli mamy dbać o polskie społeczeństwo, jeżeli mamy dbać w ogóle o społeczeństwo, jeżeli mamy dbać o jego zdrowie, o jakby tutaj też psychiczne, psychiczny aspekt tego zdrowia, no to musimy powiedzieć jedno. Czy ten alkohol powinien zniknąć i nie rozumiem do końca tego, dlaczego jakiś tam minister zdrowia ma z tym problem i nie może przeforsować tego dalej. Uważam, że to raczej nie jest kwestia problemu, kwestia tego, że jest problem w rządzie, tylko myślę, że cały czas tutaj bardzo głęboko sięgają macki lobbystyczne, które pilnują tego, aby ten alkohol był w ogólnodostępnej sprzedaży, bo zyski są potężne. Z tego, co mówi się, to mówi się o miliardach złotych zysków z tego tytułu. Oczywiście państwo też otrzymuje środki z tytułu akcyzy i podatków innego rodzaju, ale też mówi się o tym, że ta akcyza, te podatki, no to jest być może tylko jedna piąta wydatków państwa związanych z tym, aby przywrócić jak gdyby zdrowie psychiczne Polaków i aby odwrócić skutki tego używania i nadużywania alkoholu. Tak więc wszystko w rękach polskiego rządu. Uważam, że mają dobre przykłady, jeżeli chodzi o rozwiązania skandynawskie, trzeba tylko po to sięgać i tak naprawdę to może działać w dwie strony, także Skandynawia oczywiście może sięgać o, po jakieś ciekawe rozwiązania w innej tematyce, na przykład z Polski czy z, z krajów europejskich, ale tutaj uważam, że naprawdę warto, warto sięgnąć gdyby tą info- i wyciągnąć tą informację, jak to wygląda w Norwegii, jak tutaj to zostało rozwiązane. Oczywiście problem alkoholu i alkoholizmu w Norwegii istnieje, ale co można powiedzieć, że nie ma tej dostępności, czyli ktoś jak rano wstanie przed siódmą do pracy, no to jeżeli nie jest pijany tak i może pracować, raczej do tej pracy pojedzie i raczej w tej pracy też nie będzie miał możliwości kupienia alkoholu, bo nawet jak pracujemy, jest jeszcze godzina wczesna i byśmy, bardzo dużo tutaj ludzi do pracy przyjeżdża w godzinach, w ubraniach roboczych. Jeżeli <laughs> zdarza się tak, że po prostu jeżeli sprzedawca zobaczy, że ktoś w ubraniu roboczym w godzinach około południowych kupuje alkohol, to jest gotowy mu tego alkoholu nie sprzedać i powiedzieć, żeby ta osoba przyszła dopiero sobie po ten alkohol po pracy. Tak więc pilnuje się tego, zwraca się na to uwagę, raczej nie spotyka się tutaj osób, które by od samego rana myszkowały, szukały, żeby ten alkohol zdobyć. Na pewno możliwości z tym związane są ograniczone, tak, przez to, że stacje benzynowe nie sprzedają alkoholu, że są zamknięte. No i tylko gratulować Norwegii tych rozwiązań, oby w innych tematach rząd również stawał na wysokości zadania i był prospołeczny i działał na rzecz społeczeństwa norweskiego. Także dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia również. Wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się w zdrowiu. Cześć.